To ja idę na B.
To ja też idę B. O, to nie idę B. Nie chcę grać z Billym, bo się boję.
Billy gra na B?
Billy...
Ja idę na psy.
No.
Ważne, że Michał pod jajami.
No to chuj.
Ja dropnąłem już jedną laseczkę.
Zdążyłem się przyzwyczaić, stary.
Ta. Raz ci wyszło.
Czekaj, czekaj, podgłośnię cię trochę, kurwa.
Ale mam łapy spocone,
ja. Okno! Kurwa, zacząłeś gadać i mi kutas zaczął stawać.
Robisz kupę na stojąco?
Twoją mamę robię.
Co ty gadasz w ogóle? Myślałem, że moją matkę na stojąco robisz. To miało więcej sensu.
Nie, już nie te plecy.
To akurat prawda.
Internet chujowy, powietrze chujowe, biurko chujowe.
Powietrze jest już lepsze, kurwa, niż w Katowicach.
A, bo ty jesteś tak samo delusional jak kurwa z tą Warszawą, nie?
No to sobie sprawdź, kurwa, wyniki w ostatnich dwóch latach jest taka poprawa.
No, sprawdź, kurwa.
Czy, czytałeś ostatnią gazetę?
Dziennik kurwa krakowski.
Wypierdalam.
Nie, nie dawaj Damianowi, nie!
Patrz,
nie, nie!
Kurwa! Który to? Jeban. Idę po niego.
Czy mnie wyprzedzi?
No kurwa.
Dobrze, Damian! No i dwa tipsa!
Ej, Mike, lubisz baseball?
Czekaj, daj mi zabić, daj zabić, daj mi zabić, kurwa!
Zabij go, zabij go, Tak! No pod jajami, jaki śmietnik!
Kurwa. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, nie? Tylko kierować tę kurwę trzeba, co masz.
Kurwa, najgorsza. Jak ja cię nienawidzę, ty.
Ja...
Mida mógł Sprawdzam, sprawdzam worek.
Może nie?
Ej, bombę.
Dźwigu.
Sprawdziłeś worek? Sprawdzasz worek?
Namierzyłem bombę.
Jest worek? Nie ma worka?
Ponoć konektor, ponoć konektor.
Sprawdzam
Worek jest, ej, worek jest. Worek.
Worki, worki.
Chyba worek mi
Ej, Wave uspa zgubiłeś.
Worek.
Worek.
Wave uspa zgubił. Wave teraz Glockiem gra.
Ej, Wave uspa zgubił. Worek, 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 ej! Damian, masz smoka, worek, worek. Oj, oj.
Ja pierdolę. Nic nie słyszę.
I zacierają bal.
Dziury w dzieciach.
Właśnie, Jim.
Ajajaj. Cię dojechali w siedmiu.
W dziesięciu.
Na pewno.
Przypomniał mi się pewien żart.
Nie, o napięciu.
Słyszeliście kiedyś żart o
O napięciu?
Ej, Damian, to co z tym żartem? Trzymasz tak nas w napięciu. Kurwa, Lewik! Brawo! Kurwa, jak on mnie widzi?
Wyszedł z tego kona.
Ja pierdolę, ale młyn!
Czy ty sobie nie stepnąłeś? Stepdaughter? Ale on mi wyjebał bloka w głowę.
Ja się chowam.
O kurwa! <laughs> Ja się, ja się chowam.
To jest Simba! On nie ma starego! On nie ma starego!
Jest.
Nie ma starego!
I on nie ma starego!
Nie ma starego! Cisnę tego zjeba!